Serdecznie nad moim oczkiem. Słuchajcie, w poprzednim filmie nagrałem wam hol przy pomocy żony. Złowiłem największego karpia, jaki tutaj pływa. Mianowicie chodzi o sadzana, którego wpuściłem w Wigilię. Zobaczcie, jaki skurczybyk jest. O, kurczę, wziął. Myślałem, że coś mniejszego ciągnę, a naprawdę, kurde, rybka zaczęła figlować mi tak, że chyba z 15 minut, około 20 ją ciągnąłem. Rybkę zmierzyłem. Poprzednim razem rybka miała, słuchajcie, 48 cm. No, było to 2 miesiące temu gdzieś. Ona nie podrosła w ogóle. Zmierzyłem ją przed chwilą. Także tak, słuchajcie, kochani, rybka ma u mnie dożywocie. Jest to jedyny sadzanik. Oj, tak jest moje oczko widać. Muszę go jakoś tu podebrać. O, słuchajcie, rybce dajemy wolność. Michał Fisz, zobacz, co jest. Znasz temat. Serdecznie Cię, kolego, pozdrawiam. Rybka popłynęła sobie. No szkoda, że nie wzięła taka większa rybka z tych naszych karpi królewskich, które tu mamy z żoną. Liczyłem, że coś się wyjmie na patelnię. Pozdrawiam serdecznie wszystkich.